Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek ze skina, a jest to oczywiście skin do EMZ, jak wiecie, jest dzisiaj piątek, nowy skin do EMZ, wczoraj też była aktualizacja, więc pora sobie kupić właśnie tego oto skina. Jeszcze zapraszam was na Discorda, link macie w opisie, bo tam właśnie będą giveawaye na różne skiny, a w sumie będą giveawaye na PSC o wartości właśnie skina, za które będziecie mogli sobie kupić tego skina, także wpadajcie, będzie też oczywiście giveaway na Brawl Pass. To wszystko będzie dla wspierających, także jeżeli wspieracie kanał, wpadajcie na Discorda, połączcie sobie konto YouTube z Discordem i wejdźcie, kliknijcie w reakcję, bo giveaway na EMZ się kończy o 18, no i więc macie godzinę, żeby połączyć konto, żeby wbić i po prostu kliknąć w reakcję i być może akurat to wy wygracie. Także wpadajcie, link macie w opisie. Czekajcie, bo tutaj VCR mnie zaprasza, a ja odcineczek nagrywam, więc tak na razie nie bardzo. Dobra, więc co, no ja już przechodzę, powiedziałem to co najważniejsze, żebyście wpadali na Discorda, także ja teraz już przechodzę do kupienia, zakupu tego skina. Jak widzicie, skinów do EMZ mam 3, dwa są za monety i jeden za Star Points, więc teraz dojdzie skin za gemy. Myślę, że ok. Także co, ja już tutaj wchodzę do sklepu, oczywiście na sam koniec wpisujemy kod VCR. Mamy, otrzymuję teraz VCR wsparcie i w sumie możemy już go kupić 150 gemów. W ogóle tutaj ciekawe, że on się kończy za 110 dni. Ciekawe, czy to jest bug, czy to tak ma być. Ale dobra, no nieważne, po prostu kupujemy tego skina, później sobie zobaczymy, jak on dokładnie wygląda, jakie ma animacje ataku i w ogóle. Okej, no widać już tutaj, że robi sobie selfie, można powiedzieć. Dobra, odbieramy tego skina, zmieniamy sobie tego złotego skina na Super Funka EMZ, tak się ten skin nazywa i czekajcie, zobaczmy, jak on wygląda. No dosyć ciekawie, na pewno wiele się różni. Tutaj jest to fajne, że ma jakieś tam rzeczy z innych postaci, na przykład torebka 8-bita, skarpetki Spike'a, to jest nawet fajne, więc w sumie myślę, że możemy sobie zagrać i zobaczyć dokładnie, jak ten skin wygląda w grze, jakie ma animacje i w ogóle, także myślę, że możemy sobie zagrać Brawl Balla. Wydaje mi się być najlepszym trybem na tą EMZ. Biorę sobie drugi Star Power, oczywiście, i gadżet, no to jest tylko jeden. I jeszcze na początku tak, już jeszcze powiem, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, jak wam się podoba oczywiście ten odcinek i napiszcie mi, czy wy kupiliście sobie tego skina właśnie do EMZ. Dobra, to lecimy z pierwszą grą. Ok, mamy Primo, mamy Sprouta, 650 pucharów na tej postaci mam, na EMZ, więc nie wiem, powinno być łatwiej trochę, chociaż teraz ten od razu Surge mnie podjechał. W sumie atak ma dosyć, dosyć fajny, jeszcze zobacz, a nie, on mnie podjedzie. No dosyć fajny ma atak ta EMZ, w sumie jedyny skin do EMZ, który różni się właśnie atakiem, animacjami można też powiedzieć, bo też się różni.
Bo jak wiecie, te złoty, srebrny i ten za Star Pointsy, no dużo, dużo się nie różni poza wyglądem tak naprawdę. Okej, no Surge już trzeci level. Zaraz sobie odpalimy ulta, tylko jakoś tak dobrze by pasowało go odpalić. Dobra, teraz wlatujemy. Wszyscy tutaj padają, ale ten Mortis nie padł niestety i ten Mortis mnie zabił niestety, przez co się nie udało strzelić. Okej, Sprout tutaj dobrze zablokowane, a już tam tak naprawdę wszyscy byli porobieni. Emotek niestety do Emz też nie mam, czekam, aż mi wypadną, a najlepiej czekam, żebym już miał wszystkie emotki, to by było fajne. Dobra, ult, okej, czy się ult różni? A chyba takie jakieś, coś lata po prostu w tym ulcie, no myślę, że okej. Na pewno lepsze to niż nic. Dobra, no ten bo musi paść, dobra, mamy. Okej, nie wiem, co ten Surge zrobił, ale mamy bramkę. Chyba nie zauważył, że ja tutaj po lewej stronie, może się zagapił czy coś. Nieważne w sumie. Ważne, że gol wpadł. Okej, dwóch. Tutaj Mortis też trochę zahaczony ultem. Czy to oni dadzą radę to obronić, czy nie? Serio nie dali rady tego obronić. Ajajaj. No niestety. No i mamy 1-1, wyrównanie. Oby teraz tylko ten Mortis tak nie porobił. Chociaż tam w sumie dziwne, że oni nie dali rady go wybronić. No ale trudno, zdarza się. Surge już ma trzeci level, gra z drugim Star Powerem, więc trochę średnio. Nie mam w ogóle jak go zaatakować. Dobra, Sprout blokuje, nice, bramka zablokowana. No te minot, bo jak widzicie robią robotę, bo Primo cały czas w nie wpada tak naprawdę. Nie wiem w sumie czemu, no ale no nieważne, wpada to wpada. Okej, ja już niestety nie mam gadżetów, więc raczej przed tym Mortisem się nie obronię, chyba że Primo mi jakoś pomoże. Oj, dobra, udało się jeszcze uniknąć. Więc mamy, okej, udało się to przeżyć, ulta uniknąłem. Czy ten Primo wejdzie z tym? Czy on da radę? Czy on to strzeli? Strzelił to, nice. Mamy wygraną pierwszą grę na Brawlballu. Okej, Star Playera udało się zgarnąć. O, i ten ekran zakończenia w sumie gry też jest mega fajny. Sporo się różni od poprzedniego, no i jest dosyć ciekawy, że tutaj w tle pojawiają się te dwie postacie, z którymi graliśmy właśnie, więc to jest całkiem okej. Także lecimy z drugą grą. Dosyć szybko szuka, bo niskie puchary. No teraz Frank Brock, mam nadzieję, że uda się tutaj wygrać. Możemy też sobie zobaczyć, jak wygląda animacja przegranej gry i w sumie wygranej, bo znowu jak zawsze co skina zapominam sprawdzić właśnie te animacje na samym początku, więc teraz jeżeli to się uda wygrać, to zobaczymy sobie wygranej, a jeżeli niestety przegramy, no to przegranej. Dobra, 2 minuty jeszcze, no mecz się dopiero zaczął, Daryl, okej, boom, ultem, w sumie gadżetem, teraz ult poleci. Dobra, niestety do tego Barleya nie podejdę, ciężko, ciężko tutaj jest. Dobra, tutaj od razu atakujemy, czy Frank tu porobi? Okej.
Dobra, odepchnięcie jeszcze, Brock, dawaj, dawaj. Ajajaj, niestety skoczył. Jeszcze ja dostałem piłkę. A chciałem tutaj zaatakować tak naprawdę, a nie chciałem strzelać, no niestety tak wyszło. Zobaczymy, może uda się wygrać. Na razie nie idzie źle, bo tak naprawdę przeciwnicy są trzymani cały czas. Dobra, czy teraz się uda? Ona, okej, użyła, no i teraz nie, bo Daryl jeszcze podjechał. Ajajaj, no ten Daryl. Udało się zrobić, żeby ta Bibi użyła ten odrzut, można powiedzieć. No ale niestety przed Darylem już mi się nie udało uciec. A mogła być to bramka, gdyby nie ten Daryl, no niestety. Dobra, ult. Ta Bibi będzie uciekała, ja mogę ich teraz spuszować. No niestety Brock podanie do Daryla, ale okej, no niestety tutaj jednak ten zasięg. No i znowu akcję mamy tak naprawdę. To niestety Bibi mnie porobiła, tutaj piłkę przejęła. Na szczęście ona też to zepsuła. Nie wiem w sumie, jak ona tu chciała to strzelić, ale no nieważne, ważne, że się nie udało. Dobra, ten Brock aby tu mi piłę podał. Okej, ta Bibi, znowu Bibi, no cały czas leci. Okej, teraz mam ulta, więc jest trochę lepiej. Barley, no oni teraz wszyscy wychodzą. No widzicie, ten Brock się bawi, ale dobra, no bawi się, ale przynajmniej udało się to strzelić, udało mu się to strzelić. Jakoś takie odbicie zrobił, ale no ważne, że brama wpadła. Dobra, i czy to będzie już druga łatwa bramka? Prawdopodobnie tak. Dobra, no i mamy drugi mecz wygrany. Teraz sobie zobaczymy, jaka animacja jest. Aha, czyli po prostu taka, jak jest przy wybieraniu, można powiedzieć, tej postaci, tej EMZ. Więc myślę, że okej, zawsze, tak jak mówię, coś innego. Dobra, lecimy z kolejną grą. Niestety tutaj nie włączyłem nagrywania i tak naprawdę zaczynamy od połowy, ale myślę, że tu nie ma nic, tak naprawdę nic was nie ominęło, bo mamy dalej 0-0 w teamie Spoko i Spike. No a w przeciwnym, jak widzicie, Penny, Sandy i Mortis, który aktualnie nas porobił. I czy on to strzeli, czy jednak uda się? Nie, on to strzeli. Czyżby pierwszy mecz przegrany? W sumie Spike po buffie jest teraz mega mocny. Także no mam nadzieję, że on tutaj wykeruje. No ale zobaczymy, bo to chyba bot gra teraz tym Spike'iem, czy mi się wydaje? Czy to jest bot, czy mi się wydaje? Oby mi się wydawało. Okej, no nie, ja tam nawet nie podchodzę, czy ten Poco będzie... No widzicie, jakiś taki team dziwny mi się trafił. Trochę dziwnie grają, no i prawdopodobnie będzie to przegrane. No ale w ogóle nie możemy przejść do nich. Dobra, ult, w sumie gadżet, cały czas mi się myli ult z gadżetem, ale gadżet poleciał. No niestety, zostałem pokonany znowu Penny, znowu turret, jeszcze 20 sekund i będzie koniec, no ale nie, to ja nawet tego Mortisa nie wybronię. Aha, nawet zobaczcie, jakim trickshotem mnie porobił, myślałem, że będzie to na tą dalszą część bramki, no a niestety było na bliższą. Okej, no i po prostu Emz sobie robi, można powiedzieć, selfie, więc w sumie mamy wszystko sprawdzone, także lecimy z ostatnią grą i będę kończył ten odcinek. Zobaczymy, może będzie 3 wygrane, 1 przegrana. Okej, mamy Mortisa. No teraz też Mortis dostał buffa, także Mortisu może być sporo, zwłaszcza też ten poziom, 600 pucharów, nie da się grać w ogóle.
Tak naprawdę, bo cały czas Mortis jak się nie trafi, to jest mega fart. I jeszcze jak się trafi, albo jak się trafi ogarnięty Mortis też jest wtedy mega, a nie jakiś taki, który cały czas te trickshoty chce robić. Ale widzicie, tu chyba będzie szybka gra. Bo coś przeciwnicy śpią, czy tylko po prostu na początku tam Jessie przysnęła. Dobra, niestety Mortis pokonał naszego Mortisa. Okej, z piłką leci ten Mortis, żeby mnie znowu trickshotem nie porobił. Okej, bronimy, bronimy. Dobra, piła do przodu, ult. Czekajcie, ja go odepchnę. Dobra, odepchnięty, ale i tak niestety chyba mnie porobi. Ale dzięki temu, że on poleciał za mną nie na piłkę, prawdopodobnie uda się tutaj to obronić i nie stracimy bramki, bo na razie mamy 1-0. Okej, minuta do końca, zobaczymy. Może będzie trzeba to na czas zagrać. Tam prawie była okazja, żeby strzelić, no ale niestety się nie udało wtedy, co ta Jessie przysnęła. Okej, no widzieliście, co ten Mortis zrobił, ale nie, dobra. Nasz Mortis to wyłapał, ale no akcja, którą zrobił ten Mortis, była całkiem okej. Na szczęście Mortis, tak jak mówię, nasz wyłapał to. Więc tutaj git, okej, czy uda się? Ajajaj, no niestety u nas Mortis chyba też się chce bawić w trickshoty. Wow, co tu się dzieje? Ajajaj, prawie. Niestety nie przeżyłem. Dobra, udało się wygrać. Bibi strzeliła bramkę, poprawiła, można powiedzieć, po tym Mortisie. Także mamy plus 8, 3 na 4 gry wygrane, więc myślę, że okej. I co? To było na tyle w tym odcinku. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, pamiętajcie o tym Discordzie, o tych giveawayach, wpadajcie, link w opisie. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema.